Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i dziś nagrywamy ulubiony odcinek z mojej ulubionej serii, czyli LUMPEKS V sieciówka. Uwielbiam tę serię i dawno już nie nagrywałam tego odcinka na moim kanale, także czas to nadrobić, bo jest jesień i warto wymienić asortyment w swojej szafie. Ja dzisiaj mam zamiar, co mam zamiar? Czekaj. Ja mam dzisiaj zamiar iść, znaleźć piękne perełki w lumpeksie i połowić coś w sieciówce, bo dzisiaj bierzemy pod lupę Reserved. Zobaczymy, ile rzeczy uda nam się złapać w Reserved za to przysłowiowe sto złotych, bo tyle na pewno wydam. Wydaje mi się, że w lumpeksie znajdziemy więcej rzeczy, bo tam pewnie będą swetry, będą kurtki, będą jakieś spódniczki na jesień, a wiecie, sweterki, jakieś golfiki na jesień to jest must have. Tak szczerze się Wam przyznam, że jak ostatnio nagrywałam LUMPEKS sieciówka, znalazłam pełno swetrów za około dziesięć dwadzieścia złotych i noszę je na okrągło. Serio, dzisiaj ubrałam ten golfik, bo już tamte wszystkie swetry już leżą mi w praniu. Cały czas je używam, co mogliście widzieć też na moim Instastory. Dobra, bierzemy moją siatkę jak zwykle na zakupy, eko siatkę wielokrotnego użytku. Namawiam Was do tego. Lecimy! A jeżeli taki odcinek Wam się podoba, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i nie zapominajcie o subskrypcji mojego kanału. Wiem, jak lubicie tę serię, także zostawiajcie łapy, będzie więcej tych odcinków, żebym więcej nagrywała. Lecimy! Zobaczcie, jak jesiennie! Kozacko! Dojechaliśmy pod LUMPEKS. No i idziemy, idziemy buszować. Mam nadzieję, że znajdę coś takiego troszeczkę różowego, troszeczkę kremowego i jakieś spódniczki. Na to celu jakiś sweter fajny, kurteczka, jakaś spódniczka, to by było superanckie. No i liczę na tą moją różową marynarkę, którą, której dalej nie znalazłam. Takiej gigantycznej różowej marynarki. Jak wiecie, gdzie jest, to dajcie mi znać. Łupnęłam chyba jakiegoś liścia. Serio. Zaczynamy od sukienek, jak u mnie standardowo. No i lecimy, każda po kolei. Wtedy będziecie mieć pewność, że niczego nie przegapiliście. I taki długi kardigan. Wow, ale superancki, patrzcie. Szukałam takiego dużo, długiego swetra po domu, tylko ten jest chyba trochę za długi, bo ja jestem z Gretkiem i zobaczcie, on mi, on mi sięga po same kostki. Ale fajny. I on jest w ogóle z Pretty Little Thing. Uwielbiam ten sklep, tam są super rzeczy. Tu jest taka w ogóle fajna welurkowa, zobaczcie, sukienka z takim dekoltem prostym, który jest zawijany. Kojarzycie tą moją satynową różową sukienkę? To to jest właśnie taka welurkowa, ale ma taki sam fason. Jakby ją tylko skrócić, byłaby kozakiem, bardziej taka zimowa, zimowo-jesienna, tylko to jest rozmiar czterdzieści dwa, więc ją zostawiam, ale tutaj jest. Też jest fajna z takim dekolcikiem. Może ładnie wyglądać. Ja nie wiem, czy za, nie za trochę za pstrokata, ale zobaczymy w przymierzalni. Uuu, ta jest ładna. Tutaj dopasowana z takim wcięciem w talii i zobaczcie na te plecy. Mega ładne. Taka niby elegancka, ale jednak tutaj dopasowana. Fajna. Wiecie, że ja kocham biały kolor, no i oczywiście też różowe, więc wszystko co białe, czarne i różowe mi się podoba. <laughs> Ale śliczna. O nie, myślałam, że to sukienka, to jest kombinezon. Też ze sklepu Pretty Little Thing, ale jest taki cielisty. No oczywiście na mnie troszeczkę za długi, ale fajnie się wyróżnia, zobaczcie.
Kozacki. Tu jest taka klasyczna czarna sukienka, zobaczcie. Oj, kurczę, i to mi zepsuło. Pamiętajcie, takie rzeczy da, zawsze da się odpruć, ale mimo wszystko już to będzie troszeczkę nam tą sukienkę zmieniało, bo mi się bardzo ten przód podoba. Czyli ten ty-, oryginalny tył mi się podoba jako przód, bo bardzo fajna by ta sukienka była z takimi opadającymi rękawkami, tutaj dopasowana, a na dole rozkloszowana. Pamiętajcie, że takie sukienki nam super wyszczuplają nogi i podkreślają talię. Kolejna rzecz z Pretty Little Thing to jest taka sukienka. Dobra, potem to rozszyfruję w przymierzalni. To jest fajne, że w sieciówkach rzadko można znaleźć, wiecie, jakieś takie fajne sukienki z cekinkami, e, a tutaj jest ich naprawdę bardzo dużo. Tutaj jest e, dużo właśnie jakichś świecących, cekinkowych, różnokolorowych. I jeżeli chodzi właśnie o karnawał, to będzie to idealne miejsce, żeby znaleźć swoją sukienkę. No ta jest taka mocno sexy sukienka, zobaczcie, troszeczkę jest zniszczona, ale do poprawy na pewno. Zobaczcie, tu jest dopasowana ze ściągaczem po bokach. Teraz są bardzo modne takie ściągacze właśnie przy, przy jednym udzie. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda i to super podkreśla nóżki. No ekstra to wygląda. Ja sobie ją wezmę, zobaczymy, co się da z niej wykombinować, żeby ją przerobić. Okej, dopiero jestem na pierwszej alejce, a już mam tyle rzeczy. <laughs> Tutaj Monia znalazła taką spódniczkę i ona jest bardzo fajna, taka z takim zamkiem. Ja strasznie lubię teraz te zamki, guziki tutaj z przodu, bardzo fajne. I jeżeli nie lubicie takich kolorków, to ta spódnica, na przykład ja już mam wizję na nią, że można by było się przebrać na Halloween na przykład za jakiegoś super bohatera. I ta spódniczka będzie super pasowała. Jeżeli chodzi o przebranie na Halloween, to na pewno second handy są idealną opcją.
Golfik taki i takie body.
O, ten jest śliczny. Ekstra. Taki fajny, taki welurkowy, tylko nie wiem, czy on nie będzie na mnie trochę za duży. Ale ogólnie mega fajny, na przykład do jakiejś czarnej spódnicy skórzanej. No i jeszcze, jeszcze body takie. Fajnie, fajnie. Ja biorę specjalnie tej Monie ze sobą, no to Monia mi tutaj szuka, ja szukam i podwójna moc. O, tutaj też znów na, coś na jakiś karnawał. <laughs> O, ta też jest fajna, zobaczcie, taka mini marynarka, która nam podkreśla talię do jakiejś sukienki. Będzie boska, serio. Jeszcze ona jest z takimi tutaj sweterkowymi rękawkami. Bardzo mi się podoba, tylko szkoda, że to jest rozmiar trzydzieści osiem. Ja noszę trzydzieści cztery, ale na Monie będzie super. Muszę jej dać. Monia, patrz, co znalazłam. No, dla ciebie, bo to jest trzydzieści osiem. Pa, ale pa, jakie ma rękawy zarąbiste.
Ale fajne. I teraz te e, bolerka takie, znaczy bolerka, marynarki krótsze z bufkami, super.
No. Bufki. Tak. No. Śmiejcie się, ale kiedyś miałam taki sweter, tylko że w takim kolorze baby blue. Taki właśnie babciny. Teraz raczej każdy chce mieć taki neutralny sweter, taki pasujący do wszystkiego, czyli właśnie stawiamy w beże, biel, czerni, szarości najczęściej. Kupujemy właśnie na jesień, zima. O, tu jest taki wielki, biały sweter, który pokazuje obojczyki, zobaczcie. Kozacki. Śliczny. O, ale piękny, zobaczcie, taki różowy golfik. I on jest z takiej cieniutkiej siateczki. O, ale śliczny. Mega ładny będzie. Też ląduje do koszyka.
Dzięki Monia mogę Ci tak rzucać, <laughs> żeby nie było. Takie zapięcia będą mi się zawsze kojarzyły z górami, właśnie takie drewniane, czy takie y, asymetryczne guziki kozackie są. I ten, ten wielki sweter też od razu widać, że jest idealnie, porządnie wykończony i już jest stary, ale naprawdę zobaczcie, jak jest porządnie zrobiony. W ogóle się nie mechoci i to jest prawdziwy sweter. I takie prawdziwe swetry możecie znaleźć za niską cenę, bo tu kosztuje dwadzieścia osiem złotych właśnie w second handach. Ja nie jestem fanką takich swetrów, bo uważam, że one strasznie pogrubiają i zniekształcają sylwetkę, które są związane, wiecie, na dole, a tu mają taki gigantyczny dekolt i to tylko poszerza. Wyglądacie optycznie na większy, jakbyście miał gigantyczny brzuch. Tu jest kolejny taki ciepluchny sweter, który jest związany, zobaczcie, na boki. Tu możemy sobie go związać. Ja bym w ogóle robiła sznurki przez połowę i fajnie wtedy podkreślałby talię. Kozacki jest w ogóle z kapturem, w góry kozacki. Zobaczymy, ile kosztuje. dwadzieścia cztery złote. Ten jest słodki. Ten jest słodki, jakby był bez tej karetki na dole. Bo zobaczcie, teraz jest przesłodki, do jakichś właśnie jeansów nawet z takim niebieskim wykończeniem na górze. Jak jest ta krata na dole, to tak. Kolejny sweterek w kolorze bordowym, to jest mega modny kolor na zimę, na jesień, bo przypomina właśnie nam takie troszeczkę czerwone liście, które się robią, bluszcz, który właśnie robi się w takim kolorze bordowym. Idealny do instagramowej foty. Teraz lecimy na kurtki. Jako że zbliża się jesień, zima, ja zawsze najfajniejsze kurtki i płaszcze znajdowałam właśnie w lumpeksach. Zobaczymy, co znajdę tutaj. Takie bezrękawniki zawsze kojarzą mi się z grzybiarzami. Nie wiem dlaczego, ale podoba mi się to, ale to mi się zawsze kojarzy albo z rybakami, albo z grzybiarzami. Bo zawsze na grzybki mi mama zakładała taką kamizelkę i tak chodziłam. No ale taka nudziakowa jest bardzo fajna, podoba mi się. Nawet do tego golfika, który mam dzisiaj na sobie. Ta kurtka jest super, zobaczcie, jaka fajna kurtka. Właśnie taka beżowo-kremowa, z cienkim wkładem, która będzie grzała. Bardzo fajna, nie przytłoczy Was, a będzie Was grzała. Ekstra. Proszę bardzo, kurtka z Zary. Pamiętacie te kurtki klasyczne z futerkiem? Mega fajna. Wydaje mi się propozycja na zimę. Ona jest troszeczkę zwężona w talii, będzie Was super podkreślała. Na zameczek ekstra. Tu jest troszkę uciapkana, na co musicie uważać, żeby nie kupić pobrudzonej, ale ogólnie jako kurtka bardzo fajna. Podobną kurtkę możemy teraz zauważyć w Monkey. Właśnie to połączenie z czarnym zamszem i zobaczcie, tutaj są takie wykończenia z czarnego zamszu. Bardzo fajna kurtka. Wydaje mi się, że nawet do jakiejś białej, białego t-shirtu z jakichś łańcuchów będzie super wyglądała. I to jest jeszcze fajne, to to, że ma czarne guziki, czyli nie ogranicza Was kolorystycznie. Czyli możecie do-, dobrać do-, zarówno dodatki złote, jak i srebrne i wszystko będzie pasowało. Jeden z takich klasycznych, y, płaszczy to płaszcz na zimę kremowy. Ten jest, zobaczcie, bardzo długi, na mnie <laughs> aż za długi, ale Bardzo lubię to, że właśnie tutaj w second handach można znaleźć multum takich płaszczy właśnie w kolorze kremowym, kamelkowym. I je wystarczy u krawcowej zwęzić, jeżeli będą na Was za duże, czy skrócić, a możecie zaoszczędzić naprawdę bardzo dużo pieniędzy. Bo w sieciówkach takie płaszcze kosztują około trzysta czterysta złotych, nawet więcej. Okej, wydaje mi się, że mamy to, lecimy do przymierzalni i zobaczymy, jakie rzeczy udało nam się dzisiaj wybrać. Dobra, lecimy po kolei. Mamy kilka kurtek, które udało mi się upolować i zaraz zobaczymy, czy któraś z nich będzie na mnie pasować. No ta jest mega fajna, strasznie podoba mi się ten krój. Jedynie co bym zwęziła, to rękawy, to na pewno. Przyszłabym jej troszeczkę wyżej, ale ogólnie jako kurtka bardzo mi się podoba. Nie jest ona za ciepła i tylko to mnie martwi, ale to połączenie z zamszem bardzo mi się podoba. Kolejna kurtka, trochę na wzór Monclera, serio, Moncler ma podobne kurtki, tak właśnie obszywane. Ogólnie jest mega milusia, na serio, mega fajnie wygląda, tylko mam wrażenie, że ten kolor jest taki troszeczkę sprany, ale powiem wam, że grzeje, wiecie, że nawet takie cienkie, a grzeje. Kolejną rzeczą jest właśnie taki bezrękawnik i też jest fajny i serio mi się podoba. On fajnie by wyglądał do takiej całej kremowej stylówki, czyli właśnie spodnie kremowe, kremowy golfik, jakiś sweter i na to ten bezrękawnik. I taka stylowa w górach. Kozak mi się podoba, serio. I teraz kurtka, która mi się bardzo podoba, ale na mnie już mi się troszeczkę mniej podoba. No podoba mi się, ale jakoś coś mi w niej nie pasuje, ale i tak mi się podoba. I te kurtki są tak, po trzydzieści sześć złotych, dwadzieścia pięć ziko i po czterdzieści trzy złote. Ciężko będzie się dzisiaj zdecydować, to na pewno. Dobra, teraz szybko przechodzimy do koszulek i do swetrów i do wszystkiego, co mi pozostało. Zaczynając od tego pięknego body. Serio, śliczne to jest. Strasznie mi się podoba. Mega, będę w tym chodzić cały czas. Naprawdę przepiękne. Kolejną rzeczą jest drugie body, to jest takie. To już jest takie bardziej wyjściowe, bo to jest takie subtelne, eleganckie, jeszcze nie wiadomo, czy nie będzie prześwitywało, wiecie, takie trochę sexy. A to jest jednak takie do jakiejś spodni z wysokim stanem, do jakiejś spódniczki. Naprawdę fajnie będzie wyglądało i będzie mi pasować do włosów, o ile mi odżywka chwyci. I tutaj te body kosztują szesnaście złotych. Kolejna różowa rzecz i kolejny sztos to jest taki golfik różowy z takiego troszeczkę mięciutkiego, ale tiulowego materiału. I tutaj ten golfik kosztuje osiemnaście złotych, ale bardzo ładnie wygląda, jest taki dopasowany, idealnie będzie się komponował do jakiejś spódniczki, czy nawet do jakiejś spodni, no praktycznie do wszystkiego będzie pasował. Więc to są trzy rzeczy, które na pewno biorę. Sukienka. I to, co mi się w niej podoba, to to, że ma właśnie te ściągacze po bokach, które są bardzo modne teraz i super podkreślają uda. Jedyne, o co się boję, to to, że tutaj w piersiach nie będzie coś grało, bo tutaj widać, że ma takie poduszeczki jakieś dziwnie jest tutaj też wykrojona, ale zobaczymy. Ogólnie bardzo mi się podoba i wydaje mi się, że to też jest fajna propozycja na Sylwestra, bo nie jest jakaś super wyzywająca, jest fajna, obcisła. Zobaczymy. Kolejna sukienka to taka, właśnie z takiego troszeczkę futrzanego materiału. Bardzo mi się podoba, ale na pewno będę musiała ją skrócić. Zobaczcie, taka i ją troszeczkę zwęzić, bo jest dla mnie za duża, ale ogólnie bardzo mi się podoba I wydaje mi się, że jest taka dosyć elegancka i bardzo do mnie pasuje. Sweterek bardzo mi się podoba, bo właśnie będzie super podkreślał obojczyki. Ja mam właśnie dosyć widoczne te obojczyki, więc fajnie to będę podkreślała. No i będzie pasowało praktycznie do wszystkiego. Biały sweter ekstra. Chciałam rozszyfrować tą sukienkę i już wiem, fartuszkowa sukienka, bo ona jest taka, tutaj wiązana na szyję, tutaj dopasowana i z tyłu wiązana, jeszcze ma gołe plecy, więc też fajnie. Ale to, co mi się w niej podoba, to to, że właśnie jest tutaj z przodu są cekinki, więc możecie ją spokojnie ubrać bez stanika, a nie będzie Wam nic prześwitywało, nic tutaj, wiecie, kusiło. Zastanawiam się jedynie nad kolorem, gdzie ja wyjdę w takim kolorze, w takim zielonym. Kolejna sukienką jest właśnie taka, która mieni się troszeczkę w taki różowy kolor, granatowo-różowa. Na zimę wydaje mi się, że będzie fajnie komponowała się i wcale nie wybieram kolorystycznie niebieski, <laughs> różowy, zielony. Dzisiaj tak jak u mnie kolorki królują, zobaczcie. Sweter, który jest totalnym kozakiem i na pewno go wezmę, bo ja nawet w domu będę mogła sobie chodzić w takim długaśnym swetrze i będę mogła sobie w nim siedzieć, wiecie, na tarasie. Fajny, za długi, ale to nic nie szkodzi, będzie się tak ciągnął po ziemi.
To kombinezon?
Tak. I patrz, fajny, nie? Kolejną rzeczą jest taki kombinezon z marki Pretty Little Thing. I on jest na mnie za duży, ale ogólnie coś mi się w nim podoba. Uważam, że do zdjęć będzie naprawdę bardzo fajnie się wyróżniał i może super wyglądać. Ja nie jestem zwolenniczką kombinezonów, ale w tym coś mi się spodobało, coś mnie w nim urzekło. Może to przez ten kolor, że jest właśnie kremowy, że pasuje, że te cekinki tak fajnie wygląda. Na pewno będę musiała go skrócić. <laughs> Ostatnią rzeczą jest taka biała sukienka. Ja ostatnio wywaliłam połowę białych rzeczy z mojej szafy, bo już miałam, wiecie, wyblakłe, czy już chodziłam w nich bardzo dużo razy. A ta sukienka mi się podoba. Podoba mi się też ta góra. Mimo wszystko, że ja nie lubię takich świecidełek, to to jest fajne, bo nie jest takie oczywiste i świeci na różne kolory, na czarny, właśnie na kolorkowy. I co jest jeszcze fajne w tej sukience, to to, że jest dopasowana. I zobaczcie na ten tył. Bardzo ładne, co? I tutaj kosztuje osiemnaście złotych. Mam tyle rzeczy do wyboru i jeszcze to. To na pewno biorę. Wyszliśmy, myślałam, że nic nie znajdę, a oczywiście znalazłam za dużo, jak <laughs> zwykle. I zaczynałam tą serię od tego, że to była seria wydam sto złotych tu i tu, a teraz jest wydam dwieście dwadzieścia złotych tu i tu. Nie no, dwieście złotych wydałam, Monia też coś znalazła. Zobaczcie, Monia się chowa, ale chodź Monia, pokaż się. Monia znalazła zarąbistą marynarkę. Znaczy w sumie ja znalazłam Moni, a Monia mi znalazła kilka rzeczy, więc się wymieniłyśmy. Ale marynarka jest totalnym sztosem i spódnica z faktury węża, więc to też jest kozak. Fajnie. Zawsze raźniej jest chodzić wspólnie na zakupy niż samemu, chociaż samemu częściej się więcej rzeczy znajduje. Tak jest zazwyczaj, że się skupiasz i żeby szybko coś znaleźć, to znajdujesz. Dobra, teraz lecimy do galerii, do sieciówki, do Reserved. Będziemy szukać i zobaczymy, jakie ciekawe rzeczy uda nam się znaleźć właśnie w tej sieciówce.
Jesteśmy już pod Reserved, tutaj są remonty, ale ten tunel jest mega fajny. Jestem ciekawa, co znajdziemy, mam nadzieję, że uda nam się znaleźć jakieś fajne sweterki i jakieś fajne dodatki. Zobaczcie, jakie kozackie buty. Strasznie mi się podobają, tutaj jak zwykle są zakurzone, ale fajne są te wstawki tutaj. Te perełki i te ćwieki tutaj. Mega, mega fajnie to wygląda. Bardzo mi się podobają. I tutaj one kosztują sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc to jest całkiem przystępna cena jak na takie kozaki. Kolejny must have, który pokazywałam, to srebrna kurtka. Teraz są bardzo modne takie srebrne kurtki, złote kurtki. To super wygląda i zobaczcie, jak to uzupełnia stylówkę. Taka wielka, puchowa, srebrna kurtka. Kozak. Tutaj kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Wielkie swetry. Zobaczcie, ile mamy tutaj wielkich swetrów. I mamy oczywiście też taki w kolorze beżowym czy kremowym. Mówiłam Wam, królują szarości, beże i czernie, bo to zawsze nam się najbardziej kojarzy z zimą czy jesienią. Ten, a propos sweterek, jest bardzo fajny, mega mi się podoba i on jest taki troszeczkę golfikowy, ale mimo wszystko nie jest jakiś super ciepły, nie będzie nas super grzał i tutaj kosztuje sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Kolejne golfiki, tym razem te kosztują dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Mniej więcej sweterki borykają się cenowo od siedemdziesięciu dziewięciu nawet do trzystu złotych. Co jest ważne, to gigantyczna czapa z takim pomponem u góry. Mega mi się podoba, ja celuję w szarą. Kremowa koszula i to jest to, co Wam mówiłam. Jeżeli sobie założycie coś, co będzie z takim ściągaczem na dole, to będzie Was bardzo pogrubiało, chyba że włożycie to do spodni. Ale jeżeli tak zostawicie i będzie to tak wyłożone, to na pewno będzie Wam się tutaj pompowało i będzie Was optycznie pogrubiało. Podobną, ale swetrową wersję widzieliśmy właśnie w lumpeksie. To jest totalny sztos. Zobaczcie, ta koszula skórzana, z, tutaj z takimi troszeczkę bufkami, przepiękna, z kołnierzykiem do szpica, kozacko wygląda i tutaj ta koszula kosztuje sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Prześliczna. Botki, czyli coś, co jest bardzo ważne na jesień. Botki na obcasie z taką skarpetą będą Wam super wyszczuplały nóżki i będą dopasowane do zwężonych spodni, czy nawet do takich za dużych, szerokich jeansów, będą kozak podkreślały Wam kostki. Oprócz tego drewnianego obcasa ja wybrałabym bardziej takie, z takim właśnie metalicznym, troszeczkę lustrzanym obcasem. Bardzo fajnie wyglądają i się troszeczkę wyróżniają. Tylko te bardziej będą nam ograniczać dodatki, bo do tych już będą bardziej pasować srebrne dodatki, a do tamtych możemy do-, dobrać zarówno złote, jak i srebrne. Bardzo podobają mi się takie sukienki. To są sukienki trochę takie ala ciążowe, yy, ponieważ są takie rozkloszowane, ale przy takich sukienkach nie musimy się martwić, że za dużo zjemy na obiedzie u babci. <laughs> Reserved ma teraz naprawdę bardzo fajny asortyment. Troszeczkę zmienił swój koncept sklepu i naprawdę zdecydowanie na plus, bo są rzeczy zarówno eleganckie, jak i trochę na sportowo, ale chyba każdy może znaleźć tutaj coś dla siebie. Kolejny kremowy golfik, mega milutki. Tutaj kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Kurczę, ale mnie kusi taki golfik. Przekozacki jest, serio, jest bardzo mięciutki. Golfik musicie zainwestować, dobry, cieplutki golfik. Ja w tamtym roku trafiłam na super promkę, poszłam do H i M i znalazłam golf przeceny ze stu trzydziestu dziewięciu na dwadzieścia dziewięć złotych. Serio, nowy, piękny, szary, cieplutki golfik. Okazje są fajne, szczególnie jeżeli chodzi o swetry.
Przepiękny, przepiękny płaszczyk. Ja mam teraz białą kurtkę właśnie z second handu, ale jeżeli chcecie białą kurtkę, to Reserved jest super opcją. Kolejne golfiki, tym razem troszeczkę dłuższy golfik, za kolanko do jakichś kozaczków. Bardzo fajna opcja. I tu kosztuje sto dziewiętnaście złotych. Czarna skórzana spódnica. Ja ostatnio kupiłam w Pull and Bearze właśnie taką na guziki, dokładnie taką, tylko że troszeczkę krótszą, ale dłuższa też wcale nie jest złą opcją, jeżeli na przykład nie możecie nosić krótkich spódniczek do szkoły, to taka za kolanko będzie też bardzo fajnie wyglądała. Mam futerko pudrowy róż. Uwaga, uwaga, nie wiem nawet jaki to rozmiar. Mierzę od razu. Jakie mięciutkie! O nie, jakie to jest mięciutkie. Muszę to mieć. Chciałam na guziki, ale to nie ma guzików. Ma takie zatrzaski. O, to jeszcze fajniej, bo nie będzie widać. Ale czad. Ja uwielbiam takie futerka, bo takie futerka grzeją, nadają od razu stylówce inny, inny kształt, inny pogląd. Może pasować to futerko do wszystkiego i właśnie takiego futerka szukałam. Dzisiaj króluje w tym odcinku różowy, a już dawno nie, nie ubierałam się na różowo. Już troszeczkę ten różowy odstawiłam, z tego względu, że słyszałam bardzo dużo komentarzy. Cały czas stajesz się Barbie, bla bla bla. To nic. Nie staję się Barbie, jestem dalej sobą, ale różowy uwielbiam i kupuję to futerko na sto pro. Dobra. Ale czad, znalazłam to, co chciałam. sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tutaj są też takie golfiki, troszeczkę przypominają te z Manki, takie oversize'owe, ale tutaj dopasowane do jakiejś spódniczki, też będą fajnie wyglądały. I one tutaj kosztują czterdzieści dziewięć złotych. Zobaczcie, właśnie o tym mówiłam. Taki idealny, kremowy, kamelkowy płaszczyk, o którym marzy praktycznie każda dziewczyna, bo będzie pasował do wszystkiego. Tutaj są, jest też trzydzieści cztery, które jest super skrojone, z paseczkiem przewiązanym. Bardzo fajna propozycja od Reserved. I tutaj ten płaszcz kosztuje trzysta czterdzieści dziewięć złotych. A w lumpeksie pokazywałam Wam, że był za czterdzieści złotych. Wiadomo, za długi, nie do końca skrojony tak jak chcecie, ale fajnie można go przerobić u krawcowej, co polecam. Ja bardzo lubię takie kompleciki typu garnitury dla dziewczyn i szukam teraz takiego pudrowego, różowego garnituru. Ale tu jest też fajna propozycja, zobaczcie, jak ktoś nie lubi spódnic, ani nie lubi sukienek, to to jest bardzo fajnie skrojony garnitur, który optycznie będzie Wam wyszczuplał nogi przez tą kreskę pomiędzy. Jest tutaj bez mankietu, jest fajnie skrojona, będzie Wam tutaj szła i będzie tak fajnie dopasowała się do Waszej sylwetki, więc ten garniturek jest jak najbardziej na plus. Góra kosztuje sto trzydzieści dziewięć złotych, dół kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc za trzysta złotych macie górę, dół, cały komplecik. Kolejne futerko, które, y, znalazłam, zobaczcie, to jest takie, tylko to już mi się mniej podoba z tego względu, że jest na zamek. Ja nie chciałam właśnie futerka na zamek, ale to jest fajne, ponieważ jest z kapturkiem i będzie w nim też tak mega cieplutko. Też kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale kozacka. Przepiękna kurtka, taka troszeczkę ala sztruks, prześliczna. Skórzane spodnie, które są ze ściąganym paskiem.
Który będzie Wam podkreślał talię. Bardzo mi się podobają i też czaję się na takie spodnie. Mam nadzieję, że znajdę swój rozmiar, z tego względu, że tutaj jest niedostępny, a ja potrzebuję rozmiaru trzydzieści cztery. Bardzo oczekuję na te spodnie, bo są fajne, nawet do zwykłego białego t-shirtu z jakiegoś łańcuszka. Ekstra. Spodnie, o które było bardzo dużo pytań, są z Zary. Znalazłam je jakoś już dawno, dawno, dawno temu na przecenie, właśnie z satyny. A tutaj są takie troszeczkę do, podobny krój do tamtych, właśnie z, od Reserved w kolorze czarnym, tak jak tamte moje, i tu kosztują sto dziewiętnaście złotych. Kolejne botki, które mi się podobają, to takie, zobaczcie, na obcasie i tutaj na zamek. Fajne, bo mają takie ćwieki, tylko właśnie jeszcze z takimi diamencikami, które fajnie się będą wyróżniały. Podobnej czapki szukam, ale z takim troszeczkę milszym pomponikiem, ale bardzo podobnej. Już jestem bardzo blisko. To są buty, które się powtarzają praktycznie co roku. Serio, każda dziewczyna nosi. To są najbardziej znienawidzone buty przez facetów, ponieważ one wyglądają trochę jak papcie, ale są bardzo ciepłe, bardzo milusie i też bardzo wygodne. I tutaj teraz te buty kosztują sto dziewiętnaście złotych, także to jest całkiem przystępna but-, y, cena za te butki. Wiadomo, że one nie są takie, jak, takie wytrzymałe jak te oryginały od U E C, ale to jest też taki fajny zamiennik. Kolejny sweterek Baby Blue. Boże, ile tu jest swetrów! Serio, jestem w raju. Strasznie lubię takie wzorki twarzy i zobaczcie, nawet widać to po moich paznokciach. Na paznokciach mam narysowane wzorki twarzy i strasznie mi się to podoba. I też właśnie wpadła mi oko, w oko ta koszulka. Zobaczymy, czy będzie mój rozmiar. No dobra, idę teraz po wszystkie rzeczy. Podsumowuję Wam zaraz w przymierzalni, które rzeczy najbardziej mi się podobają, co kupię. Na pewno kupię to futerko i zamówię też rzeczy, bo niektóre rzeczy nie są dostępne w moim rozmiarze, czyli trzydzieści cztery, więc po prostu kupię je internetowo. Okej, jestem już w przymierzalni i pokażę Wam, jakie rzeczy najbardziej mi się spodobały z Reserved. I te, które ja wybrałam, to zaczynając od t-shirta, który kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt i właśnie super pokazuje nam Sunday Mood, i skórzane spodnie, które wyglądają po prostu przepięknie, którymi możemy sobie podkreślić talię, ponieważ mają pasek tutaj przypięty. To jest taka troszeczkę zimowa wersja tych spodni z Bershki, które Wam pokazywałam, które też często e, ubieram, więc na pewno je zamawiam. Nie ma teraz mojego rozmiaru, tak jak koszulki, ale zamówię sobie mniejszy rozmiar. Bardzo fajnie wyglądają i będą nam super podkreślać talię. Nawet nie musi to być do tej koszulki, ale zobaczcie, do tych spodni będzie pasować praktycznie wszystko. Są one czarne, skórzane, będą super wyglądały. Jest pasek, który jest czarny i jest z czarną klamerką, która nam nie będzie ograniczała, że możemy do, dobierać złote czy, yy, czy srebrne dodatki. A często tak jest, że sieciówki właśnie mają te klamerki srebrne czy złote i od razu to ogranicza nam dobór dodatków. Te spodnie jak najbardziej na plus. One kosztują sto dziewiętnaście złotych, a ten t-shirt dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, więc te dwie rzeczy na pewno biorę. Kremy fajnie wyglądają w połączeniu ze złotymi dodatkami, a szarości ze srebrnymi. Kolejne swetry, kolejne golfy, tym razem dłuższe, które możecie ubrać sobie z jakimiś takimi kozaczkami za kolanko i nie musicie nic pod to ubierać. To jest fajna opcja i wydaje mi się, że one są też takie sexy, żeby przełamać e, sweterki Również na taki kobiecy sposób. I też jest kolorek, który teraz króluje, czyli taki baby blue, chociaż do mnie bardziej pasuje kremowy. Jeżeli macie niebieskie oczy, to ten kolorek jest zdecydowanie dla Was. I teraz futerko, które na maksa mi się podoba, bo jest to futerko właśnie takie, o jakim marzyłam, czyli w kolorze pudrowego różu. I ono kosztuje tutaj sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest takie fajne, bo jest faktycznie troszeczkę przed kolanko. Będzie nam przykrywało, będzie cieplutkie i będzie nam super komponowało się praktycznie do wszystkiego. Zobaczcie, nawet pasuje mi teraz do stylówki. Ekstra. Bardzo ładna, w takim różowym kolorku. Nigdzie już nie jest dostępna, ale ja będę na nią polować. Zamówię sobie ją i ona jest po sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Szybko przechodzimy do dodatków, czyli mamy buty, kozaki i sneakersy. Sneakersy kremowe, które będą pasowały nam do swetrów. Właśnie dobrałam je, jeżeli chodzi o ten sweter i ten. Zaraz zobaczymy i kozaki czarne. Ja mam ogólnie krótkie nóżki, więc ja muszę na to bardzo uważać i ja często kupuję bardziej kozaki za kolanko, żeby te nóżki wyszczuplić, niżeli kozaki właśnie za kostkę, ponieważ kozaki za kostkę nam te nóżki skracają optycznie. Te butki prezentują się tak, zobaczcie. Fajne są, ale mimo wszystko strasznie skracają mi nogi i tego się najbardziej obawiałam. Ja jeżeli chodzi o moje proporcje nóg, to mam praktycznie takie same łydki jak uda, więc to jest bardzo niekomfortowe w doborze właśnie jakichś butów, czy spodni i tak dalej, i tak dalej. Ale mimo wszystko bardzo mi się podobają i są takie właśnie wyższe, więc wydaję, będę od razu wyższa o trzy centymetry. A ja jestem z Gretkiem, więc to jest ważne. Tak się prezentują te sneakersy. Jak je założyłam, to tak w sumie średnio mi się podobają i teraz jest bardziej sezon na kozaki niż na sneakersy, więc bardziej zainwestuję w kozaki. Szukam swoich takich idealnych, na razie tutaj ich nie znalazłam, ale szukam dalej. Jeszcze wynalazłyśmy z Monią tutaj kozaki, bardzo fajne kozaki e, i one będą też super komponowały się właśnie z tym kremowym swetrem. Zobaczcie, ten kremowy sweter, takie brązowe kozaki, jest kozacka. <laughs> Kozacka stylowa. Bardzo fajne. Ja ogólnie chciałam takie, tylko że czarne i na takie właśnie poluję. Nie mogę nigdzie ich znaleźć, ale te by były idealne, serio. Ja już wychodzę z zakupami. Wreszcie znalazłam swój idealny, futrzany płaszczyk. Jestem z niego mega zadowolona. Bardzo się cieszę z tego płaszczyka. Właśnie o taki mi chodziło. Znalazłam też fajne dodatki, fajne swetry. Dzisiaj zakupy zdecydowanie ubrane. Lecę teraz do domu i będę je przymierzać.
Także tak prezentował się lookbook, jaki przygotowałam dla Was z wykorzystaniem ubrań, które udało mi się dzisiaj zdobyć. Mam nadzieję, że taka wersja LUMPEKS versus sieciówka Wam się podobała, że taki lookbook halloweenowy również Wam się podobał. Dajcie znać, która stylówka jest Waszą ulubioną i oczywiście zostawicie łapki w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. Nie zapominajcie o dołączeniu do TEAMSÓWKI, czyli najlepszego teamu na całym YouTubie. Uhu, uhu. Dawajcie znać, kto jest TEAMSÓWKI. No i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!